Dzień dobry. Wykorzystajmy dzisiaj to piękne światło, by porozmawiać sobie o transformacji i o tym, jak ja do tego podchodzę, jak ja to widzę i jak właśnie po sześciu latach pracy ze sobą poczułam to w ciele wreszcie i doszłam do takiego momentu, w którym nie jest to tylko na poziomie logiki, gdzie rzeczywiście wszyscy na początku chcą to zrozumieć logicznie, chcą podejść do transformacji w logiczny sposób, a jest to poszerzanie swojej świadomości i wchodzenie coraz głębiej i głębiej. I na samym początku, kiedy widzimy świat, świat tylko z takiej perspektywy, nagle widzimy go tak szeroko i wchodzimy głębiej i w głębiej i robi się taki lejek. Im poszerza ci się bardziej świadomość, tym głębiej wchodzisz. Tym głębiej dokopujesz się do blokad i przekonań, które mamy w sobie. I wydaje nam się, że dane przekonanie przerobiliśmy, że ten temat już został zrobiony i nagle on wybija znowu po prostu głębiej. I cała zabawa z rozwojem, z poszerzaniem świadomości, wchodzeniem właśnie głębiej w te właśnie nasze wewnętrzne traumy, blokady, to jest, żeby zrozumieć to, że im wyżej wchodzisz, tym głębiej schodzisz i poszerzasz i otwierasz głowę i znikają kolejne blokady, które są nałożone, by dalej się to rozszerzało, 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 a tam schodziło niżej. I na logikę to ciężko wszystko zrozumieć. I na logikę nam to ciężko zrozumieć. Chcemy udowodnienia tego. Ale potem to jest właśnie czucie z ciała i nauczenie się właśnie czuć z serca i z ciała i być w tej koherencji serca. I to dla wielu nadal jest mission impossible, bo my tego nie byliśmy uczeni i nie było to nam zaznajomione. Więc ja w mojej podróży i w, w tym prowadzeniu ludzi za rękę, w tej transformacji, To wyobraź sobie teraz, że kiedy zaczynałaś, zaczynałeś chodzić, to wiecznie upadałeś. To wiecznie upadałaś i waliłaś w dół, ale wstawałaś i szłaś dalej. I potem w pewnym momencie ktoś cię chwytał za rękę i robił z tobą te parę kroków do przodu. Ty znowu próbowałaś sama, upadałaś. I znowu ktoś cię podnosił i szliście dalej. To właśnie jest to, co ja robię, prowadząc ludzi. Przeprowadzam cię za rękę przez ten początek tego twojego raczkowania, chodzenia, rozpoznawania siebie, poszerzania tej świadomości, bycia bardziej otwartym na nowe. Potem cię przeprowadzam za rękę, a potem cię puszczam. I idziesz już samemu. I potem, jeśli chcesz, to wybierasz sobie kogoś innego albo wracasz do tej samej osoby i pracujecie z innymi tematami, jeśli jeden temat już jest ogarnięty. Poszerzasz, pogłębiasz i idziesz dalej. Mam nadzieję, że to będzie takie zrozumiane i bardziej obrazowo właśnie przedstawione, czym jest ten rozwój, czym jest ta transformacja i jak to wygląda właśnie z mojej już perspektywy i tego, jak zaczynałam. I pamiętam, jakie słyszałam pierwsze hasła i były dla mnie one takim w ogóle no fucking way, jak ja to mam zrobić w ogóle, jak ja dojdę do takiego momentu, to po prostu będzie jakiś w ogóle wow. I wydawało mi się to tak odległe, jak co najmniej miałabym iść piechotą do, z Polski do Portugalii i po prostu iść, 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 iść i kiedy ja tam dojdę, nie wiem, bo nawet nie patrzę na mapę Google, kiedy tam będę. Ale kiedyś już tam doszłam do tej Portugalii, to mówię sobie, okej, to nie była prosta droga, to nie była łatwa droga, ale jestem, dotarłam. I dzisiaj chwytam Ciebie za rękę i przeprowadzam Cię przez to, żebyś nie musiała, nie musiał sam szukać drogowskazów, jak tam dojść. Tylko dam Tobie odpowiednie narzędzia, by Ciebie właśnie tam przeprowadzić.